M S R Hubba Hubba N X, namiot dwuosobowy od M S R-a. Po to tu przyszliście, żeby zobaczyć, czy ten namiot jest warty swojej ceny. Jak ktoś już bywa częściej na kanale, to mnie dobrze zna, że moje w sumie materiały odnośnie różnych rzeczy, które nagrywam, są dosyć mocno surowe i pokazuję to tak, jak to wygląda, a nie tak, jak ma to być pokazane. E, rozpakowałem go chwilę, chciałbym zrobić tak jak na poprzednich odcinkach z różnych recenzji, zrzucić, niech on się sam rozkłada, ale nie, ten namiot tak nie potrafi. Są namioty, które tak mogą, ale ten tego nie potrafi. Namiot kosztuje dwa i pół tysiąca złotych, co wiecie, że to jest bardzo dużo jak na namiot. Sam się nie rozkłada przy tej cenie, waży jeden przecinek siedem kilograma, jest to dwuosobowy namiot. I co wam na samym początku mogę powiedzieć, jest to idealne rozwiązanie dla jednej osoby z bardzo dużą ilością sprzętu, dużym plecakiem, osiemdziesiąt pięć litrów czy więcej. To jest po prostu dobre rozwiązanie. Zacznijmy od tego, że namiot ten jest bardzo fajnie w ogóle już z samego początku skonstruowany. Pamiętajcie, że to jest dwuosobowa wersja. Opakowanie jest na takie ściągacze, żeby zmniejszyć jego objętość. Rozkładany on nie jest z przodu jak wszystkie, tylko z boku, co ułatwia wypakowywanie i pakowanie tego namiotu. Proszę bardzo, wystarczy go po prostu zgnieść, nawet go nie zwijać, zgnieść i wrzucić. Wiecie, do tego jest super. Mm, rozpakuję go, rozłożę go i będę wam dalej mówił moją surówkę na temat tego namiotu. Co my dostajemy w ogóle z nim? Może tak. Dostajemy płachtę. Płachtę. No ten worek. W sumie fajny worek. Mm. Tropik. Szpilki. Szpilki. Dobrej jakości w ogóle, co ciekawe. No i mega, bardzo mega, co mnie pozytywnie zaskoczyło, mega lekki szkielet, stelaż, jak zwał, tak zwał, który się rozkłada w chwilę. Jakoś sam on się rozkłada, przynajmniej powinien. Jak go rzucicie, to się sam nie rozłoży. Tak to jeszcze nie działa. Dobra, zacznijmy sobie od tego, że pierwszą ważną rzeczą, którą powinniście zrobić i o niej zawsze pamiętać, jest to, że ta środkowa, nie wiem, belka, jak to nazwać, ten środkowy pałąk, powinien iść, opierać się na górze, a nie odwrotnie. Nie powinien być w tą stronę, tylko opierać się od góry. Więc to jest taka pierwsza ważna rzecz. Już to widać, już widać, jak wielki jest ten namiot. W sensie to jest dwuosobowy, wiadomo, ale jak bardzo pojemny jest w środku, no. Proszę bardzo, w namiocie za tą cenę. Namiot jest wolno stojący, co jest bardzo dużym plusem, jak na namioty. Dalej ustawiam sobie tą płachtę wodoodporną. Ważne za to jest to, żeby te kolory, które są na rogach tej, tej płachty, z tej strony są czerwone, a z drugiej strony są szare, żeby one też pasowały kolorami do rogów namiotu, więc dwie czerwone na dwie czerwone, dwie szare na dwie szare. I to jest w tym bardzo ważne. Czy ważne? To coś jak ten pałąk u góry, żeby on był od góry, a nie od dołu. Dobra, pora chyba to założyć. Czerwone do czerwonych. Dobra, może sobie po prostu siądę. Słuchajcie, do tego momentu <clears throat> te szpilki nadal, te szpilki, te szpilki nadal po prostu nie są potrzebne. Dopiero jeżeli byście chcieli sobie zrobić tutaj taką przestrzeń, na przykład ten bok sobie podczepić, rozciągnąć go, no to dwie szpilki będą wam potrzebne z przodu i z tyłu. Sobie może to podwinę, bo trochę mi to przeszkadza. Przynajmniej teraz. Do tego momentu namiot nie wymaga użycia tych szpilek w sumie. Jeżeli jest jakiś większy wiatr, deszcz, to wiadomo, że zabierajcie ze sobą szpilki, szczególnie jeżeli idziecie na bardzo trudny teren. To jest, one są naprawdę się przydają, naprawdę. To nie, one nie są zrobione tylko po to, żeby dorzucić wagę do namiotu. E, no to dobra, teraz tak, typowo surówka. Powiem wam, co o nim myślę. Dużo już z nim podróżuję, podróżowałem i, i będę podróżował. Ten namiot kupiłem specjalnie, żeby zrobić łuk Karpat. Prawdopodobnie już teraz, jak to oglądacie, to albo rozpocząłem łuk Karpat, albo już go skończyłem, więc możecie mieć chyba filmy na kanale. Mniejsza z tym, plusy tego namiotu. Pierwszą, najważniejszą rzeczą jest to, że jest on samonośny, więc ustawienie tego namiotu już po złożeniu jest niesamowicie proste. Dlaczego jest to takie ważne? Pamiętajcie o tym, że teren nie jest wszędzie równy. Zazwyczaj jak się będziecie rozkładali, to teren będzie różny, więc yy, jeżeli taki niesamonośny namiot od razu ustawicie, nie macie możliwości zmiany takiej fajnej, szybkiej miejsca i często będzie z górki, pod górkę, kąt, będziecie się zsuwali w nocy, a ten namiot jak już rozłożycie, sobie go przeniesiecie, sprawdzicie z parę razy, gdzie jest fajne miejsce i go tam postawicie. Dlatego ta samonośność jest taka super. Namiot za dwa i pół tysiąca złotych. Yy, następną rzeczą jest to z plusów, że jest, jest on przestrzenny. Słuchajcie, jestem w stanie tu rozłożyć ręce. Nie mam krótkich rąk. W tą stronę, w tą, tu, wszędzie. Przecież ja w połowie się mieszczę ze swoim plecakiem naprawdę tego namiotu. Wiadomo, jest to dwójka, dwuosobowy namiot, ale no jest po prostu przestrzenny. Jest on tak skonstruowany, że pokochacie go za to. Kolejną rzeczą co do przestrzenności jego plusów jest to, że ja sobie tutaj kładę mój materac. Proszę, siadam sobie, ja sobie tu gotuję. Po prostu siedząc w namiocie, mogąc się obracać, kłaść się, szukać rzeczy, przekładać, jestem w stanie jeszcze gotować przed nim. Nawet jak jest to rozłożone do końca, jest podpięte szpilkami to wejście, no to to jest wygodne, <laughs> naprawdę. I mówię to ja, z doświadczenia po prostu. To nie jest coś, że wam mówię, jak mogłoby być, po prostu jak jest.
Kolejną rzeczą, co do ustawiania namiotu, bo jest samonośny, to to, że są dwa wejścia. Dwie osoby albo nawet w jednej jesteście w stanie z dwóch stron wejść czy wyjść. To jest pierwsza rzecz. Co to tam tak hałasuje? Proszę o chwilę spokoju! A druga rzecz jest taka, że wy wchodzicie do tego namiotu, a nie jak w przypadku innych namiotów, które są na przykład podłużne, że wy się do niego musicie wsunąć i nie jesteście w stanie nic tak naprawdę w nim zrobić. I to jest duży plus. Kolejną rzeczą co do przenoszenia tego namiotu, ustawiania, słuchajcie, złożycie namiot, ustawiacie sobie go pod dobrym kątem, tak żebyście mieli piękny albo wschód, albo zachód słońca z tej strony, strony wyjścia, żebyście mogli to zobaczyć. Leżąc w namiocie jesteście w stanie to wszystko widzieć. Wyobraźcie sobie, że chcecie zobaczyć piękne widoki czy coś i ustawiacie sobie tak wyjście, że macie pełną panoramę gór albo panoramę czegokolwiek przed sobą, tego co, czego będziecie chcieli, to co będziecie widzieli. To jest duży plus, fajnie coś takiego mieć. Co tutaj jeszcze z plusów? To, że tropik można sobie na stelażu trzymać i nie musicie mieć tego wszystkiego. Co jeszcze? Plusem jest jeszcze to, że szybko się ten namiot rozkłada i to trzeba przyznać. To jest chwila, moment. Przychodzicie dosyć późno, na przykład znajdujecie miejscówkę, gdzie chcecie spać, no to macie, no chcecie jak najszybciej się położyć spać i go szybko rozłożyć, no to to jest to. My jesteście w stanie, jak chwilę potrenujecie, no to to jest mniej niż trzy minuty jest namiot rozłożony. Inną rzeczą jest też plusem dużym jest to, że na przykład jak go już pakujecie, no to ten oto worek jest tak skonstruowany, że wy go po prostu zgniatacie, nie musicie zwijać. Po prostu go zgniatacie i pakujecie tu, zamykacie, ściągacie i jest spakowany, więc to też z rana, to jest duży plus. No, teraz z minusów, co do minusów, bo muszą być te minusy, prawda? Dużym minusem jest, moi drodzy, jego cena. dwa i pół tysiąca złotych za namiot dwuosobowy to jest dużo. dwa i pół tysiąca złotych to jest dużo. Minusy. Jakie ja miałem minusy? Kondensacja, skraplanie się. Jest to minus, bo jest, ale nie jest to tak na takim wysokim poziomie jak w innych namiotach. Tutaj ona jest, ale jest znacznie mniejsza. Ale to też minus. Waga tego jeden przecinek siedem kilograma. Jak na namiot dwuosobowy, no to to jest ok, ale mogliby trochę zmniejszyć. Ciężko jest zmniejszać przy namiocie dwuosobowym, w szczególności jak jeżeli macie taki wielki namiot w środku, ciężko jest zmniejszać jeszcze wagę. Można powiedzieć, że minusem jest to, że nie jest on żaroodporny, w sensie, że możecie się w nim spalić. Ale to chyba tak w każdym namiocie. No ciężko mi jest szukać minusów jakichkolwiek do niego, no bo to jest namiot za dwa i pół tysiąca złotych. Już nawet nie mówię o tej cenie, że, że za tą cenę oczekujecie, ale oczekujecie i dostajecie tego, naprawdę. Jestem z niego mega zadowolony i pamiętam, jak w Holandii pierwszy raz w sklepie po prostu wszedłem do tego namiotu i to było takie...
Czy to jest trzyosobowy namiot? Takie... To był dwuosobowy namiot, ale był, jest tak przestrzenny, jest tak porządny, jest taki fajny, że od razu się w nim zakochałem i tydzień później go kupiłem po prostu. Co to jeszcze do minusu? Nie ma minusów w tym namiocie. Minusem jest to, że nie lata. O, na przykład. Albo nie pływa. O, jakby pływał, to by było w ogóle super. Bym sobie na wodzie mógł spać. Dobra, skończmy te podchody do minusów, bo ich jest na tyle mało, że nawet nie, nie opłaca się o nich mówić. Namiot za dwa i pół tysiąca złotych. Jeżeli jedziecie na długi okres w góry, jeżeli jedziecie rowerem, jeżeli idziecie na autostop, wszędzie tam, gdzie potrzebujecie komfortu i długo będziecie spędzać tam czas, no to to jest super namiot. Naprawdę jest dobry. Więc tak to wygląda moja opinia tego namiotu po długim czasie użytkowania go. Coś jeszcze? Ja muszę obejść go dookoła. No tak, no a co to ma być takie, wiesz, naturalne, nie? Nie mam co. W sumie. Ciężko jest się przyczepić do namiotu tego. Teraz go jeszcze chcę spakować, żebyście zobaczyli, jak się go pakuje, mniej więcej, jak już sobie te wszystkie rzeczy ściągnę. Mówiłem wam o tym opakowaniu. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. Po prostu, takie pakowanie namiotu. Tego namiotu. To jest namiot za naprawdę dużą cenę. Tak jak wam mówiłem, bierzecie tropik, płachtę, zgniatacie. O, trochę się napompował. Worek, do którego to wsadzacie po prostu. O, i teraz tak, szpilki, tam cały stelaż. Można ścisnąć. Sznurek tutaj pięknie. O. No i już namiot jest spakowany. Tyle wystarczyło. Teraz można jeszcze to wsadzić. No i ważne, żeby zacisnąć, żeby pomniejszyć jego objętość. Cudowne pakowanie jest tego namiotu. Moi drodzy, namiot za dwa i pół tysiąca złotych. Co mam więcej wam pokazać? To jest po prostu namiot do użytku, do jakichś dłuższych szlaków na dłużej, jeżeli jedziecie w góry na jakiś dłuższy czas, czy jedziecie na jakiegoś tripa rowerowego. Tak wyglądał ten namiot. To jest teraz w waszej kwestii, czy wy go kupicie, czy nie, czy on jest warty tych pieniędzy, czy nie, czy on wam się przyda, czy nie, czy te jego funkcje są odpowiednie dla was, czy nie. Osobiście ja go oceniam na tyle, że jest dla mnie idealny póki co. W sensie, powiem szczerze, że miałem już z osiem dziewięć namiotów, a mogłem sobie tylko jeden taki kupić. I bym był cały czas zadowolony. No.
Tak jak wam mówię, to jest moja surówka, wejdźcie na inne moje recenzje rzeczy. Jeżeli chcecie, żebym coś zrecenzował, jakiś tam namiot czy coś, czy jakieś tam inne rzeczy, no to mi po prostu napiszcie, ja postaram się może gdzieś to pożyczyć albo jakoś ogarnąć, żeby dla was zrobić taką recenzję. To był namiot M S R Hubba Hubba N X, dwuosobowy namiot, żeby w nim spać. Do zobaczenia, moi drodzy, widzimy się gdzieś tam dalej. Cześć!